Cóż, lubimy się tutaj nawzajem i to się czuje w powietrzu. Jesteśmy taką dobrze współgrającą orkiestrą pracowników i studentów, którzy na dodatek z takim ogromnym zapałem pionierskim ciągle pracują. Mamy nową, wspaniałą siedzibę w industrialnym stylu, nowocześnie wyposażoną, w której się świetnie czujemy, jest jasna, przestronna, dająca doskonałe możliwości do studiowania, a poza tym zatopiona w zieleni i co daje taką możliwość odpoczynku pod jarzębinami, pod lipami, jest też bardzo romantycznie. No, nasz wydział stale się rozwija. W tej chwili otworzyliśmy nowy kierunek, unikalny nie tylko w skali kraju, psychokryminalistykę. Mamy szeroki wachlarz, bardzo szeroki, bardzo interesujących studiów podyplomowych, które rzeczywiście przyciągają bardzo wiele osób w tej chwili.
Innowacyjność kierunku psychokryminalistyka polega na tym, że połączono tutaj działania związane z badaniami nad wieloma aspektami funkcjonowania człowieka, zwłaszcza w sytuacjach zagrożeń, w sytuacjach kryminalnych, z elementami, które wiążą się z praktycznym zastosowaniem wiedzy.
Prowadziłyśmy badania na temat zaburzeń odżywiania, no i nadarzyła się okazja zaprezentowania swoich wyników na międzynarodowej konferencji w Lizbonie. Dzięki dofinansowaniu ze strony szkoły mogłyśmy wziąć udział w konferencji, zaprezentować swoje wyniki, poznać świetnych ludzi, przy okazji zostać na dłużej i zwiedzić piękne miasto, jakim jest Lizbona.
W Wydziale Zamiejscowym w Katowicach prowadzimy projekt Interwencja Edukacyjna Bliżej. Jest to projekt finansowany przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju w ramach innowacji społecznej. W tym projekcie chcieliśmy przede wszystkim zbadać zjawisko wykluczenia i marginalizacji z grupy rówieśniczej w szkole gimnazjalnej. Chcieliśmy także stworzyć i wdrożyć interwencję edukacyjną w postaci 11 scenariuszy lekcji wychowawczych dla pierwszej klasy gimnazjum. Ta interwencja edukacyjna miała na celu zmniejszenie występowania zachowań marginalizujących i wykluczających wśród młodzieży oraz, co myślę najważniejsze, pomóc młodym ludziom w stworzeniu dobrych, wspierających zespołów klasowych, w których spędzaliby przyjemnie czas na nauce i zabawie.
Będzie się działo w tym roku cykl wykładów tematycznych, druga edycja Mostów, tym razem w Katowicach, oraz Wielki Bal. Natomiast więcej szczegółów nie zdradzam i zapraszam do Katowic.
Myślę, że nasze związki z regionem i miastem są bardzo silne i to jest taka motywacja do wielu działań, również naukowych i badawczych. I tak podsumowując, powiedziałabym, że dobrze nam tu być.